No. Gramy.
Dobra.
Bo ja wyjeżdżam za 20 minut.
Nie, nie.
Tak, ale No tak, ale było tak.
13, 13:30. Dobra, starczy, starczy.
Przecież im jestem dłużej, tym krócej mogę być.
No, to tylko słowa.
Ledwo żywa, nie spałam w nocy w ogóle, gram w teatrze bez przerwy. No to już tylko można wykitować. Tylko że ja jestem twarda.
Co to jest za książka?
Moja, o latach w szkole. O latach w szkole i o pierwszych latach na scenie.
Pani pisała? Czy ktoś
Ja! Naturalnie, jestem bardzo dobrze płatną pisarką.
Albo to rozwiążę.
Orzechowski?
Tak. Dzisiaj miał dużą scenę.
Dobra, jest okej, tak. Jego to jeszcze bawi.
Panią już nie.
Nie, ale nie, to nie jest dla mnie taka sensacja.
Cześć, cześć.
Listkiewicz, tak?
Co?
Listkiewicz?
Nie, Kłosowski.
Kłosowski, Kłosowski.
Listkiewicz nie żyje dawno już.
Nie żyje. Kłosowski.
Tak.
To cześć, z dawnych lat.
A kto ty jesteś?
Łaniewski.
O, kurczę, cześć, jak się
Jeszcze następny stolik prosimy, jeszcze jeden.
No.
No ciaćkajcie się, tak ciaćkajcie się. To jutro macie zdjęcia tu beze mnie.